Co robisz, żeby unikać spotkania z własnym gniewem? Ludzie myślą, że gniew, emocje złości to jest coś złego, co należy całkowicie wyeliminować. Zwłaszcza będą tak myśleć za kilka lat od momentu, w którym nagrywam ten film, ponieważ taki jest plan programowania świadomości na najbliższe lata. Ten gniew, jego eliminacja całkowita, to będzie miało duże znaczenie. Nie zrozum mnie źle, już teraz ludzie absolutnie są odłączeni od swojego własnego gniewu, nawet nie rozumiejąc, czym to jest i po co takie coś w ogóle jest. Więc to, co chcę tutaj powiedzieć, to to, że istnieje coś takiego jak święty dar gniewu. Gniew, który jest w człowieku, ma pewną bardzo istotną przyczynę, która jest całkowicie nieuświadomiona przez przeciętnego człowieka. Jeżeli to, o czym mówię w moich materiałach, jest dla Ciebie pomocne, zapraszam Cię do mojego podcastu Rozwój Świadomości Podcast.